Już w najbliższą niedzielę, trzynastego grudnia, zapraszam wszystkich fanów siatkówki i nie tylko do Szkoły Podstawowej w Zagościńcu na wielki finał charytatywnego turnieju piłki siatkowej o Puchar Burmistrza Wołomina pod tytułem I ty możesz zostać świętym Mikołajem. Czy my możemy zostać świętymi Mikołajami?
No pani burmistrz może zostać świętym Mikołajem. Pani burmistrz również może zostać świętym Mikołajem. Ja też mogę zostać. Ty również możesz zostać świętym Mikołajem.
No właśnie, nasi mieszkańcy mogą zostać świętymi Mikołajami, a warto. Ale następne pytanie rodzi się, dlaczego to zaproszenie jest w takich koszulkach? A no właśnie, następna atrakcja, ponieważ reprezentacja Telewizji Polskiej rozegra mecz z reprezentacją Urzędu Miejskiego w Wołominie, tym razem w piłkę nożną. Szykują się ogromne emocje, wspaniałe atrakcje. Dlatego serdecznie zapraszamy!
Zapraszamy!